sam zgadza się z In vitro, nie dość, że jest ekskomunikowany to swoją drogą, ale to nie jest tak, że się zapładnia jedną komórkę jajową. Zapładnia się mnóstwo komórek jajowych. Wybiera się wówczas jedną, a reszta ląduje gdzieś w zlewie bądź w toalecie, czyli te dzieci, które już tam są, bo człowiek powstaje w wyniku zapłodnienia, jak o tym mówią biolodzy, no de facto zostaje porównany ze ściekiem, bo do tych samych ścieków trafia. I wówczas to jest de facto aborcja, bądź ewentualnie się mrozi te komórki jajowe, a potem się je po prostu niszczy. Zapłodnione komórki jajowe.
Wszystko rozumiem, ale, ale jeżeli ja nie mogłam mieć przez y, piętnaście, y, nawet do dwudziestu lat własnego dziecka i później pojawiła się szansa, że mogę mieć własne dziecko, więc to chyba raczej jest y, coś dobrego ode mnie dla...
Ale można na przykład nanotechnologią. Nanotechnologia to jest y, zezwolona przede wszystkim przez Kościół, tak, i to nie jest aborcja. Bo to jest zestaw różnych technologii operujących na tym poziomie nanometrów, czyli w medycynie, elektronice i tak dalej, że tam się różne stosuje naturalne sposoby zajścia w ciążę, a nie poprzez sztuczne zapłodnienie, które powoduje to, że zapładnia się, raz jeszcze mówię, nie jedną komórkę jajową, mnóstwo, które potem się albo mrozi, człowieka się mrozi jak mięso w lodówce, albo się wrzuca do zlewu, albo się wrzuca do komunikacji.
Powiem panu tak, ja próbowałam już wszystkiego. Wszyst... Ganią to, że, że tak naprawdę my, ludzie, którzy nie możemy mieć naturalnie dzieci, możemy się cieszyć tym, co, co technologia przynosi.
No to to jest nanotechnologia. Zapewne pani nie próbowała te, tej nanotechnologii, bo pani nie wie, co to jest, prawda? Ja powiedziałem pani przed chwilą, co to jest. Tylko pani...
Nie, po prostu y, miałam in vitro cztery razy, za czwartym razem się udało.
No właśnie, bo pani poszła po in vitro zamiast stosować naturalne środki, naturalne środki medyczne, żeby zajść w ciążę w sposób naturalny, prawda? Zamiast tego oczywiście pobrać swoje własne komórki jajowe i plemniki i tak dalej. I to nie jest już, pani zauważy cały czas, to nie jest owoc miłości wówczas. To jest już produkt biznesu. Tak jak powiedziałem, przede wszystkim.
No dokładnie, a, tu, a tutaj się zgadzam, dokładnie, to jest produkt biznesu.
No widzi pani.
No ale w końcu mam swoje, y, swoje dziecko, więc jestem szczęśliwa.
No widzi pani, no. Więc pani mi przyznaje rację. Czyż, czyż to nie jest egoizmem, żeby, żeby człowiek, bo człowiek chce mieć dziecko, prawda? Dlatego, że człowiek chce mieć dziecko, doprowadza do tego, że ma mnóstwo tych dzieci, a tylko jedno z nich przetrwa. To jest egoizm.
No, no dobrze, w sumie, w sumie się zgadzam z tym, z tym, co pan mówi, ale, ale no, y, jeżeli nie ma innej możliwości.
No to mówię, to wówczas jest lepiej, a do, przynajmniej ja bym tak zrobił. Ja powiem pani tak szczerze, z całego serca, że gdybym ja miał taki problem, wówczas bym wolał pójść do domu dziecka, adoptować jakieś dziecko, tak, adoptować jakieś dziecko, a nie robić krzywdę tym dzieciom, które już są poczęte, ale tylko jedno z nich przetrwa i nie przetrwa te najsilniejsze, nawet w drodze naturalnej selekcji, już tak darwinistyczne podejście do tego mamy, prawda?
Wiem, ja też, ja też o tym myślałam. Tak, ma pan rację, ja też kiedyś o tym myślałam bardzo dużo. No tak, tak, ma pan rację, bo tu w sumie chodzi o te plemniki i tak dalej.
Bo mówię, że nie wybiera się...
Ja wiem, ja to wszystko rozumiem, ale moim zdaniem y, Moim zdaniem ja chyba się, ja chyba sobie wymodliłam to, bo, bo modliłam się codziennie do Pana Boga.
No nie, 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 nie.
Tak, tak, to jest prawda.
To nie jest tak, jak pani, bo Pan Bóg sobie nie zaprzecza. Proszę pani, Pan Bóg nie chce doprowadzać do zabójstwa dzieci, bo nawet w księdze proroka Izajasza, kiedy Bóg żali się prorokowi, mówi, bo tam byli tacy Izraelici, którzy w Starym Testamencie składali swoje ofiary diabłom.
No tak, ale to, no tu w tym momencie to nie są dzieci, tylko to, to były... <laughs> No tak, ja wiem, że, że, że niby to, że niby nasienie to już są dzieci, tak?
Byli w Starym Testamencie. To Pan Bóg powiedział, że nawet nie, nasienie to nie są dzieci.
No, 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 ale, to, ale sam pan mówi, że, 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 że jakby zapładniali kilka razy in vitro, no to, to, no to, to, to było zabójstwo już tylu dzieci, no ludzie.
Dzieckiem jest zapłodniona komórka jajowa, to już jest człowiek, tak. Bo mówię, że tam mamy kilka zapłodnionych komórek jajowych, czyli to jest wówczas zarodek człowieka, tak?
No właśnie, no to, no to sam pan sobie przeczy w tym momencie.
Ale sam plemnik nie jest człowiekiem. Natomiast tak, odnośnie tego in vitro czy aborcji, to jest takie porównanie, że w Starym Testamencie także mieliśmy ofiary składane z, dzie- składane z dzieci w Dolinie Ben Hinnom demonom chociażby, tak? I Pan Bóg mówi do księdze proroka Izajasza, w księdze proroka Jeremiasza, że mu nawet to przez myśl nie przyszło, żeby ludzie takie coś robili, prawda?
No wiem, wiem, czytałam o tym.
A niestety jest to dzisiaj obecne pod postacią chociażby tak zwanej aborcji, czy właśnie in vitro, która też in vitro ta praktyka jest pewną formą aborcji.
Ja się z tym nie zgodzę absolutnie, ponieważ ja miałam problem i teraz y, to, co, co, co mi dała technologia, jestem szczęśliwą matką i tak dalej, więc y, ja się z tym nie zgodzę.
Pan Bóg, Pan Bóg go krzyżował?
Choć jestem katoliczką, bardzo wierzę w Boga i tak dalej, ale nie sądzę, żeby Bóg y, aż tak strasznie zaprzeczał tym, że, że y, skoro technologia pozwala, żeby mieć dziecko, no to, no to że nie można, bo, bo zakazuje tego religia.
Za nasze grzechy właśnie Pan Jezus. Proszę pani, proszę pani, pani mówi, że jest bardzo wierząca w Pana Boga, a pani ma chociażby na zdjęciu profilowym, ma pani na zdjęciu profilowym taki, takie logo tak zwanego strajku kobiet z piorunem, a Pan Jezus mówi, że widział szatana spadającego z nieba jak błyskawica.
Tak, jestem wierząca. Jakim piorunem ja mam logo?
No tutaj niech sobie pani zobaczy, to jest logo tak zwanego strajku kobiet, tak? Wybór nie zakaz. No ale przede wszystkim Pan Bóg zakazał, nie zabijaj.
A to tak, bo, bo jestem za tym, absolutnie jestem za tym, tak.
A pani jest za tym, żeby mordować, więc jak można mówić, że wierzy się w Boga, jak się w rzeczy? <laughs> No właśnie, no to pani jest za tym, żeby mordować nienarodzone dzieci, a Bóg mówi, że mu nawet to przez myśl nie przyszło. Więc jak może pani mówić, że wierzy w tego Boga?
Nie, ja jestem za wyborem, nie za zakazem.
Ale czego wyborem?
Za wyborem każdej kobiety, bo ponieważ kobieta każda ma wybór to, co chce zrobić z własnym życiem i z własnym ciałem.
Ale tu nie chodzi o jej ciało, tylko o ciało jej dziecka. Z własnym ciałem to niech sobie robi co chce, ale niech zostawi dziecko w spokoju, niech da żyć temu. Żyj i daj żyć innym. No proste, prawda?